Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny vlog. Mamy dzisiaj wtorek. Ja jestem w domu na zwolnieniu lekarskim, dlatego że zaraz będę się wybierała do szpitala na badania. Do szpitala się wybieram dlatego, że jutro będę miała przeprowadzony zabieg taki neurochirurgiczny. No powiem Wam, że jestem trochę zestresowana, ponieważ nigdy tego wcześniej nie robiłam. No i po prostu się denerwuję z tego względu, że wiecie, chodzi mi o wynik samego zabiegu, jak i to, że podczas zabiegu nie będę miała narkozy, tylko takie znieczulenie miejscowe, no i po prostu się boję, że mogę mieć po prostu odczuwać jakiś ból. Dlaczego w ogóle ten zabieg muszę robić? No teraz taka krótka historia mego stanu medycznego, zdrowotnego, że tak powiem. Ja Wam kiedyś wspominałam, że kilka lat temu zaczęłam uprawiać tak dosyć regularnie sport. Zaczęłam to robić dlatego, że miałam problemy po prostu z kręgosłupem, a dokładnie miałam nacisk na nerw. I to się objawiało tym, że miałam różne, wiecie co, drętwienia w stopach, bóle i tak dalej. No i no wiecie, najpierw miałam spotkanie z ortopedą, tak dalej, z neurochirurgiem pierwszym i on mi oczywiście zalecił najpierw operację, bo powiedział, że to jest najlepsze rozwiązanie, ale ja nie chciałam robić tej operacji, więc powiedział, że u mnie jeszcze nie ma takiej tragedii, więc możemy chwilę odczekać, żebym robiła fizjoterapię i sporty. No i tak właśnie robiłam, ale natomiast to po jakimś czasie się pogłębiło, więc potem pojawiłam się u innego neurochirurga, który powiedział mi, że jeszcze jest taka opcja jak takie blokady, czy takie zastrzyki właśnie w ten nerw, który powoduje, że one, te nerwy jakby, nie wiem, czy są uśpione, czy coś, no dokładnie tego nie wiem, ale miało to polegać na tym, że ten ból miał być mniejszy, może nie całkowicie zlikwidowany, natomiast o wiele mniejszy. No i wiecie, ja tą blokadę zrobiłam, to są tak jakby 6 zastrzyków, jeden na miesiąc jakby. I rzeczywiście po tej pierwszej serii to mi pomogło, znaczy te bóle nie znikły całkowicie, natomiast było o wiele, o wiele lepiej. Natomiast to tak trzymało się koło mnie tak koło 2-2,5 roku, tak mi się wydaje. No i w tamtym roku znowu zaczęłam mieć takie różne bóle, więc te blokady powtórzyłam. Natomiast mimo tego to poprawiło mi się na chwilę, ale potem znowu to wracało. No więc rozmawiałam z moim neurochirurgiem i powiedział mi, że właśnie zaleca mi ten zabieg, który powoduje, wiecie co, nie wiem, czy oni ten nerw będą trochę podnosić, czy jakby szukać dla niego miejsca, bo chodzi o to, że ten nerw jakby nie ma miejsca. I dlatego jest taki właśnie, są uczucie takiego bólu, pieczenia i tak dalej. Mimo tego powiem Wam, że uprawianie tego sportu, tych wszystkich ćwiczeń, czy tam z ciężarami, czy z pilates i tak dalej, bo ja tylko nie mogę biegać ani skakać jakby, bo to jest zabronione, spowodowało, że tak miałam, było o wiele lepsze, znaczy było polepszenie, dlatego że ja robiłam MRT, tak mi się wydaje, że chyba w tym roku, w marcu i z tego wyszło, że, znaczy ten MRT mi się wydaje chyba, nie wiem, czy to jest tomograf właśnie po polsku, no tak czy siak wiecie, to prześwietlenie takiego całego organizmu, a czy nie całego organizmu, tylko kręgosłupa.
No i tam mi wyszło, że jest poprawa, że ten kręgosłup tam minimalnie się, on się, wiecie, tak się troszeczkę przeprostował. I w związku z tym, no, przez te mięśnie, po prostu, które wyrobiłam na plecach i na brzuchu, no i była jednak poprawa. Natomiast ten nerw mimo wszystko, on dalej ma mało miejsca, więc no coś z tym muszę zrobić. No więc zgłosiłam się na ten zabieg. No wiadomo, jestem bardzo zestresowana, bo mówię, ja się bardzo w ogóle boję szpitali, dlatego że kiedyś tutaj w Niemczech, kolejna moja duża historia, bardzo ciężko chorowałam. Na szczęście może i w Niemczech, ponieważ tutaj służba zdrowia jest na bardzo dobrym poziomie, szybko reagują i jakoś wyszłam z tego, natomiast było bardzo ciężko. I miałam wiele różnych zabiegów, takich, wiecie, no czasami bardzo bolących. No i teraz jak coś po prostu usłyszę, że coś jest po prostu bez narkozy, to po prostu jestem jakby cała blada i zestresowana. Natomiast no trzeba pewne rzeczy zrobić, żeby po prostu sobie ulepszyć życie. Więc w związku z tym właśnie zaraz będę się wybierała do szpitala. Właśnie nie mam chyba badania krwi, chyba jakiś anestezjolog mi się wydaje dzisiaj. Tak do końca nie jestem pewna. No i potem jeszcze, wiecie co, pojadę do Lidla zrobić zakupy, może do Rossmanna zajdę i muszę zatankować auto. Ale jeszcze przed tym chciałam Wam szybko pokazać, co wczoraj kupiłam nie w Lidlu, w Aldim. To są takie rzeczy, wiecie co, niejedzeniowe, takie właśnie inne produkty, może też byście byli zainteresowani. No dobrze, moi drodzy, więc takie wczorajsze takie małe zakupy z Aldiego, więc kupiłam pochłaniacze do, pochłaniacze na wilgoć. Powiem Wam, że one są bardzo dobre, pojawiają się w Aldim one regularnie i tu kupiłam takie, to są 3 sztuki za 6,99 i tu są takie na większe pomieszczenia, bo są takie jeszcze małe właśnie, ale wczoraj były tylko takie te większe, tych małych nie było. Następnie tutaj wiecie co wzięłam do zmywarki, więc tak, Somat to jest ta tabletka do czyszczenia zmywarki. To były 3 sztuki za 2,79 i tu wzięłam też tabletki Somat, a dawno Somatu nie miałam, to było za 7,77. Tutaj mamy tego ile? 42 kapsułki. No wiecie co, no Finish wychodzi podobnie, bo Finish tam ma najczęściej jest troszkę droższy, ale ma tych kapsułek więcej. No ale Somat też jest bardzo dobry, więc postanowiłam go kupić. I również wzięłam taki żel do prania. Dawno tego nie było, tego do rzeczy sportowych Tandil. To za euro 99, więc to kupiłam. No jak będę dzisiaj w Rossmannie, więc kupię tam jeszcze jeden, więc tam, bo tam też jest bardzo dobry w Rossmannie i widzicie, że miała to tak na trochę na zapas, bo czasami w tym właśnie Aldim często ciężko to trafić. I wiecie co jeszcze wzięłam? Spinacze. Nie wiem, te spinacze były chyba na jakiejś przecenie, bo tu jest cena euro 49. Mi się wydaje, że chyba normalnie około 3 euro kosztują takie spinacze. Więc tak czy siak, no wzięłam te spinacze, to wiadomo, to do prania, ale też ja używam takich spinaczy, bo one są bardzo dobrze trzymają. Jak jakieś opakowanie, wiecie co, otworzę, tam nie wiem, no z chipsami, czy z ciastkami, czy z czymkolwiek, po prostu wtedy to domykam takim spinaczem, bo on naprawdę bardzo dobrze trzyma. No dobrze, moi drodzy, więc to takie zakupy wczorajsze z Aldiego. Ja się zbieram i zaraz właśnie do tego szpitala jadę.
No dobrze, moi drodzy, ja już po tych badaniach powiem Wam, że zeszło ponad 3 godziny, to po prostu aż niesamowite, tyle godzin od pokoju do pokoju. Natomiast ja tam musiałam iść za badania krwi, serce, anestezjolog i tak dalej, więc się zeszło, ale jestem tak zmęczona tym wszystkim. No teraz idę do Rossmanna, później Lidl, tankowanie i wracam do domu, bo wiecie co, dzisiaj jeszcze mam dzisiaj jeszcze mam fizjoterapię po południu, a torbę sobie już pakuję do szpitala jutro rano, bo ja dopiero mam na 13 ten zabieg i po mnie jeszcze przyjedzie o 12:20 taksówka, bo w ogóle w Niemczech jest tak, że są jakieś operacje albo jakaś chemioterapia czy coś, to kasa chorych płaci za takie taksówki, które dowożą po prostu ludzi do, wiecie, do kliniki czy do jakiegoś tam szpitala i tak dalej. Dobra, kończę już gadać i lecę dalej. Dobrze, moi drodzy, więc ja już wróciłam do domu, jestem po obiedzie, natomiast bardzo już późno, bo jest w sumie już 4:30. Długo się bardzo na to wszystko zeszło, jestem strasznie dzisiaj zmęczona i chciałam to Wam pokazać, te zakupy, i właśnie zaraz muszę zbierać się na tą fizjoterapię. Więc w Rossmannie było kilka fajnych rzeczy, natomiast również półki były dosyć puste, nie wiem, czy będzie jakaś wymiana towaru, czy coś. No tak czy siak kupiłam kilka rzeczy. Najpierw kolorówkę, ja kolorówki dawno nie kupowałam i teraz tak, pojawiła się nowość Rival Love Me Soft Illumination Loose Powder. Takie niebieskie opakowanie, to było za 3,99 i rzeczywiście, co on tak pod światłem ma takie ładne w środku takie drobinki. No bardzo ładnie to się prezentuje, też takie solidne, ładne opakowanie, natomiast takie opakowanie nie jest, że tak powiem, na wyjazd, bo jest dosyć ciężkie. I to jest właśnie nowość na półce. Jak to mi się sprawdzi, to wiecie co, kupię sobie następnym razem jeszcze jedno opakowanie, bo tu jest taki problem z pudrami, przynajmniej dla mnie rozświetlającymi, że ciężko po prostu mi je kupić tutaj. Znaczy są jakieś, wiecie, matujące i tak dalej, natomiast ja lubię rozświetlające, więc jedna sztuka jest. No ciekawa jestem tego produktu, zobaczymy. Następnie wzięłam Rival Love Me również bronzer stick, to było za 2,99, to jest 0,3. Tylko oczywiście nie zauważyłam, wzięłam z otwartym tym, no otwarte opakowanie, natomiast w środku, wiecie co, ono nie jest aż jakoś tak mocno naruszone, więc no nikt tym chyba nie mazał. No były trzy odcienie ogólnie tego produktu, ja sobie wzięłam najciemniejszy. I jeszcze z kolorówki wzięłam sobie Rival Natural Lift Makeup i to jest numer 03 Natural Sand. To jest bardzo dobry podkład, bo ja już go kiedyś miałam, on był za 3,99, bardzo niska cena, on jest taki, wiecie, kryjący, natomiast nie jest matujący. Bardzo ładnie na twarzy wygląda. Natomiast na półce były tylko trzy ostatnie opakowania, też nie wiem, czy to jakaś była promocja ostatnio na to, czy coś, no nie wiem. Tak czy siak wzięłam ten podkład, bo się boję, że go może wycofają, a naprawdę jest świetny, więc to mogę polecić.
A no i z kolorówki, taki wiecie co, może taka nie do końca kolorówka, był pędzel na promocji, to jest chyba z tego Rival Love Me, również 2,5 euro. To chyba kosztowało 4 na początku i to jest do bronzera, tak mi się wydaje. Więc wzięłam taki pędzel, bo mój z Avonu ma już chyba z 16 lat i po prostu już nie wygląda. Więc tak, i teraz troszeczkę tutaj mam takich kosmetyków do twarzy i ciała, ale niewiele, więc tak. Wzięłam znowu te ampułki Isana euro 99, bardzo dobre, polecam. No było jedno opakowanie na półce, wzięłam, jakby było następnym razem, to sobie wezmę jeszcze raz, bo są naprawdę bardzo dobre, to mogę naprawdę polecić. Dwa razy pady z witaminą C za 75 eurocentów. I jedną maseczkę wzięłam z tą niacinamidem za 95, bo ja mam trochę maseczek, więc wolałam na razie nie dokupować nowych. I dalej wzięłam płyn miceralny z Isany za euro 99 na promocji, bo mu się powoli kończy. Wzięłam tu taką, mam wiecie co, fajną rzecz. To jest Aftershave Balsam Intime Isana 2,29. Mi to się już kończy, bo ja to kupiłam już no, wcześniej. I właśnie dokupiłam kolejne opakowanie. Bardzo fajny produkt właśnie do depilacji linii bikini. Świetnie nawilżenie, podrażnia, nawilża skórę, to mogę serdecznie polecić. No drugie opakowanie, więc też jest również niedrogie, 2,29, 100 ml. No ale tego się nie używa dużo, więc mogę to polecić. I tutaj dla siebie taką nowość wzięłam. Isana to jest taki Well Age Tages Fluid, czy taki krem na dzień SPS, SPS, SPS. No tak, z filtrem 30, więc to już trochę się gubię, bo już jest po prostu dosyć zmęczona. Więc to jest 30. To było za 5,49, fajny skład, niacinamid. I co tutaj mogę powiedzieć? No nie, nic nie mogę powiedzieć, tylko tyle, że jestem tego bardzo ciekawa. To taka pewnie będzie jakaś lekka jakaś emulsja. No mój krem do twarzy już się powoli kończy z filtrem, więc sobie zakupiłam nowy, a chciałam właśnie ten przetestować jeszcze koniecznie. Jeszcze z takich rzeczy do pielęgnacji to mam Sun Ozone balsam brązujący, to było 2,29, bardzo niska cena. Dotychczas używałam tego z Altery, ale chciałam coś nowego, więc wzięłam to i to ma całkiem fajny skład, bez żadnych, wiecie, bez żadnej parafiny i tak dalej, więc tak się prezentuje. Ale tutaj nie ma napisane, że to jest do jasnej czy ciemnej karnacji, pewnie tak ogólnie dla każdego rodzaju skóry. Następnie tutaj mam odżywkę do włosów Fructis na promocji euro 89 do włosów suchych. Tam były różne rodzaje. Ona ma taki ładny owocowy zapach, więc takie coś wzięłam. No chodź, Elwinos. No chodź. Wiecie co tutaj wzięłam? Również ten zmywacz do paznokci Liver Love Me. Nie było z Isany, 89 eurocentów, to jest bez acetonu. No właśnie z Isany nic nie było na półce właśnie z tych zmywaczy, więc wzięłam z tej firmy, nie znam, nigdy nie miałam, nie wiem. Dalej wiecie co, wzięłam lakier do włosów Color Glance. To jest czwórka za euro 11 na promocji, na Isana najtańszy wzięłam.
Dalej dwa żele dla chłopaków. Isana Med Men to jest za 95 eurocentów i taki Sensitive za 55 eurocentów. I tutaj jeszcze mi się zaplątał balsam Isana Argan Oil, euro 79 na promocji. To jest taki bardzo lekki balsam, bardzo go lubię, więc kupiłam ponownie. Tutaj jeszcze wzięłam co ciastka za 2,29, bardzo dobre takie herbatniki z czekoladą. I z chemii jeszcze wzięłam taki Burti Color, żel do prania 2,20, nie, to było 2,79, tego jeszcze nigdy nie miałam. To jakaś promocja w ogóle to była. I tutaj ten szport. To jest Domol 2,29, więc taki jeszcze jeden żel do prania rzeczy sportowych. No dobrze, moi drodzy, to co moje zakupy z tego Rossmanna? No tutaj trochę mam tych rzeczy, no nie powiem. I teraz co? No to ja będę się jeszcze trochę odpocznę, chwilkę będę się szykowała właśnie na tą fizjoterapię. No i potem muszę trochę się, wiecie, ogarnąć, natomiast torbę będę pakowała dopiero jutro rano, bo no dzisiaj jestem już strasznie zmęczona. No jeszcze do tego zestresowana i wszystko, także to już w ogóle ogromny miks, że tak powiem. Myślę, że ten vlog co pojawi się na weekend, więc pewnie dam wam znać co i jak dopiero po weekendzie, jak to wszystko się odbyło, czy wszystko było ok i tak dalej. Natomiast dzisiaj dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze i widzimy się już następnym razem. Pa!